Hej, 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 hej. Witam Was serdecznie z tej strony Leucanthe. Dzisiaj ruszymy na poszukiwanie płomiennych rękawic, które mam na sobie. Zobaczcie. Tak się prezentują. Bardzo przyjemnie. Wiecie, musiałabym zrobić jakiś ruch, żeby było... O, przez moment było widać pazury od tych rękawic, ale wiecie co? No. Zróbmy tak. Zróbmy tak, bo chciałabym, żebyście... O, widzicie? Mają takie jakby pazurki. No dobra. Umieram! Zanim polecimy, to coś łyknę i zjem. Pojedzone, to przyjrzyjmy się bliżej tym rękawicom. Płomienne rękawice, fizyczny pancerz 27, magiczny pancerz 53 i 53 od ognia i poziom 45. Mają odzyskiwanie many, zwiększone obrażenia od ognia, obrażenia od różdżek i odporność na mróz, więc to są rękawice dla magika. Możecie je nosić tak jak ja, jako kosmetyk, a można je założyć normalnie jako zbroję i będą świetnie działały. No to co, słuchajcie, życzę Wam owocnych poszukiwań. Lecimy, nie? Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. One są łatwe do zdobycia. Zaraz Wam pokażę, gdzie lecimy, jak to wygląda na mapie. Więc na mapie wygląda to tak. Tu mamy iglicę. Tu jest zamek Cromwell. A my potrzebujemy dostać się tutaj do posterunku koniec płomienia. Wstawiam to sobie, widzimy się już na miejscu. Jestem już przed wejściem i to, co musimy zrobić, to dostać się do tego budynku na wprost nas. Tylko widzicie, tam ktoś na nas czeka. To tak będzie wygodniej. O, o. Nie mam łuku! Już mam. Już mam. Zanim pani podejdzie, to trzeba się panienki pozbyć. To jest taki nasz najgroźniejszy przeciwnik tu. Tych to już załatwicie bez problemu. Przy okazji, jak tu jesteśmy. W tym budyneczku, w tym pomieszczeniu, czeka na Was tu czytanka, a tutaj nowe farbki do włosów, no i nie tylko, i do ciuchów. Pragnienie serca. Teraz udajemy się tutaj Chodzimy niżej. Biegniemy do kolejnych schodów, tylko pozbywamy się pana. Potrzebujemy go tu, żeby nam jęczał. I teraz słuchajcie, do końca przedostajemy się. Trzeba przeskoczyć i mamy złotą skrzynię z płomiennymi rękawicami, słuchajcie. Zaraz sobie jeszcze raz zobaczmy. Tak wyglądają. No to co, kochani? Miłych poszukiwań. Trzymajcie się. Pa, pa!